Możesz się teraz śmiać, ale zaraz będziesz w szoku. Gotowy? Zamknij oczy. Zamknij oczy. Ja ci powiem, kiedy masz otworzyć.
Dobra, zamykam. Damian, czemu rozpinasz rozporek?
Zaraz będziesz w szoku.
Halo, Damian?
Oskar, jestem w śmigłowcu.
<laughs>
Będę za 13 minut.
Dobra, ląduj, ląduj na dachu tak jak zawsze, Damian. Bez odbioru, bez odbioru, Damian.
Zaraz jestem.
Tylko żeby te kartony pączków nie pospadały.
Na razie. Spokojnie, spokojnie, są na lince.
Dobrze, czekamy.
Na razie.
<laughs> Na razie. <laughs> Leci paczka. Oby był walkout, to jest najważniejsze. Chociaż widziałem paczkę za top 100 i był walkout 84. Zobaczymy, jak będzie tutaj Francja, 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 Francja! Moi drodzy, jest to! Co? Co? Co jest? Gomis jest w TOTW? Czy to jest... Nie, on serio jest! Ja pierdzielę! On jest serio! On jest serio w TOTW! Ja myślałem, że to jest ten błąd jakiś. Ale pamiętajcie, że Francja to jeszcze nie jest Francja.
Oh, okay.
Dzisiaj, moi drodzy, zobaczymy wyjątkowy pack opening z nagród za Mistrzostwa FUT, gdzie paczki otwierali mi Azjaci, a do tego będzie paczka z ikoną otwierana przez Azjatkę. A jak? <laughs> Dawaj mi ten telefon. Dobra. Wygrywamy półfinał 2-1, ale naprawdę tutaj były emocje.
Oh, okay.
No a przed nami paczka z ikoną. Zobaczymy, czy teraz poszczęści nam się i będzie jakiś boom. Mam nadzieję. No czekamy na jakąś Francję albo Brazylię. Nie chcemy Irlandii. Jest walkout. Ha, taki plus. Uwaga, Brazylia! Ikona i Brazylia! SPO to może być Ronaldinho! Moi drodzy, czy to jest on?
Jaki Ronaldinho, co ty krzyczysz? Ale tutaj autobus ze strony rywala. Ale postaramy się jakoś tam przecisnąć, chociaż łatwo nie będzie. Zobaczmy, ależ teraz ładnie poklepali.
Ronaldo!
I jeszcze Cristiano, na spokojnie, na spokojnie.
Ronaldo!
Na spokojnie, na spokojnie. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, no i pierwszym tego typu,
Tego typu, tego typu, tego typu.
jaki dzisiaj zobaczycie, bo przed Państwem będzie quiz. Quiz wśród Azjatów, gdzie pytaliśmy się, czy znają danego piłkarza. Who is this player? Who the hell is this?
Oh, Steven G? Steven Gerrard?
Steven Gerrard?
Is it?
Yes, actually Steven Gerrard.
Try and get on my level. I'm jumping through the fire, then I'm spitting daredevil. Even though I'm acting cocky, you know that I am a normal kid. Once the hook drops, I think I'm gonna flip your lid. Yeah, my swag on a million. I ain't got much money, but my swag on a million. Got a cocky attitude, swag on a million. Got a pair of Nike shoes, swag on a million. Yeah.